Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku na kanale z serii Polska Wieś. Jest ze mną Michał!
Siemaneczko, siemaneczko widzowie.
I tam gdzieś w oddali widzę, że biegła Janina chyba. Widzę...
Gdzieś biegła, ale gdzie dobiegła to nie wiem, bo ogólnie był konflikt i... Ach, różne rzeczy się działy.
Właśnie, tutaj... Ja wróciłem, widzowie, z orki, a mi tutaj Michał opowiadał takie rzeczy, że to po prostu ciężko aż w to uwierzyć, no. Co tu się działo, Michał?
Ach. No, wszystko już jest ogarnięte, no tak bardzo kulturalnie i bardzo na spokojnie.
O, jest Janina.
Oj, oj, oj.
Wszystko ogarnęliśmy.
Jakiś, widzowie...
Byłem głosem rozsądku, a Janina głosem przemocy.
Był u mnie gościu, znaczy gościu, no wujek, na polu i rzucał petardami.
Dorwałam go.
Dokładnie nie widziałem, kto to jest, ale Michał mi powiedział, że tutaj podobno też był wujek i rzucał petardami, no.
Ale w krowy. Znaczy później
I że
Ale my go dorwaliśmy.
w nas.
normalnie, widzowie, w krowy.
Że petarda mu wybuchła w dupie?
Co?
Znaczy no, przy pasku, no nie, no tam szkód nie narobiło, ale no gość się przestraszył.
Ale jak to? Jak to mu petarda wybuchła?
No przypięliśmy ją do paska i po prostu podpaliliśmy.
No krótka piłka.
Widzowie, co tu się działo? Co tu się działo, to ja po prostu nie mam pytań i...
Krótka piłka, no. On rzucał w krowy, no to my mu też zapewniliśmy delikatną atrakcję. Tam na pewno jakieś poparzenie będzie miał od tego.
Tutaj akcje z ciotką, tutaj akcje z wujkiem, no i tu już powiem wam, że naprawdę dramat.
Dobra.
Przepraszam was, widzowie, za krótkie cięcie, kurczę, ale mieliśmy malutki problem. Już tego, już wszystko jest ok. Powracając jeszcze do tej akcji z wujkiem i z ciotką, no to naprawdę dobrze, że to już się udało ogarnąć. A wiecie, co jest w tym najlepsze? Że ja w tym palców nie maczałem.
Także ty będziesz miał jeszcze problemy, a my nie będziemy mieli.
No ja maczałam. Najciężej było tą petardę wsadzić.
Znaczy, ja w tym palców nie maczałem, Michał, więc jeżeli coś, no to ty będziesz miał problemy.
Ale spokojnie, no tam jest przecież w umowie takie jest wszystko zapisane, że oni na policję nie mogą pójść ani nic.
No dobrze, ale ciotka podpisała umowę, a wujek?
No to
Też.
podpisał, no my to ogarnęliśmy wszystko.
Ale kiedy on podpisał to?
No tutaj o, jak mu fryzurę Janina skracała.
Jaką fryzurę skracała? Jak to?
No kosiarką.
No, pod kosiarkę włożył.
Dobra, ja nie mam pytań, co wy żeście tu robili, widzowie.
<laughs> Dzikie akcje.
Możecie to zobaczyć u Michała na pewno, bo odcinek z tego jest. Bo Michał wszędzie kamerkę ze sobą nosi, także... No, powiem wam tak, ja byłem na polu,
Michał to dosłownie wszędzie kamerkę nosi, nawet jak na piwo idzie.
nagle ktoś zachodzi, rzuca petardami, ja mówię, co tu się dzieje? Mówię, Jesus Christ.
I to jeszcze głośne były te petardy, to nie były takie cichutkie.
Głośne jakieś?
On wysypał tych petard, to sporo ich było.
No to były wręcz, rzekłabym, bomby.
No dobra, ale gdzie ty go z nim się spotkałeś najpierw?
No najpierw to on przyszedł sam na gospodarstwo do nas.
Aha, czyli on najpierw przyszedł na głos...
Ja też nie wiedziałam, o co biega, z początku nie poznałam, ale lekko agresywnie też zadziałałam, nie?
Lekko agresywnie, to znaczy jak?
Lekko, lekko to jest słowo takie idealnie dobrane do tego właśnie.
No dobra, a w tym czasie ciotka była gdzie? W stodole nadal.
Tak.
A teraz gdzie jest ciotka?
Krów szukała.
Ciotka odjechała gdzieś w swoją stronę.
A, ale odjechała czym? Samochodem?
Tak, audycję jej oczywiście zwróciliśmy, żeby nie było żadnej kradzieży, ani nic.
A, no to dobrze, dobrze, już myślałem, że nie wiem, podkusisz się na tę audicę.
Kulturalnie, ale wjechała audicą w Władimirca i malucha Janiny i oczywiście Janina się wkurzyła i ją skasowała.
Jak to skasowała? To co Janina zrobiła jej?
No nie wiem, nie ma jej na drodze, to znaczy, że odjechała ciotka.
Kasację.
No spokojnie, spokojnie, Karol.
Wiesz, Michał, żeby tu nie było z tego, wiesz, ambarasu, jak to mówią.
Nic z tego nie będzie, co się boisz.
Różne akcje się działy i ja wolę...
Ej, tylko uważaj kosiarką, bo tam kłoda leży w trawie.
No tu musisz uważać.
Dobra, spokojnie, ja tu jadę bezpiecznie. Spokojnie jak na wojnie, tu od płota jeszcze trzeba zrobić. Widzowie, no trawa porosła nawet niezła teraz wam powiem, będzie co zbierać.
Jedziemy na kolejną łąkę zaraz.
Jedziemy zaraz na kolejną łąkę, widzowie. W ogóle wystawiliśmy naszego kochanego ogóreczka na sprzedaż. Nie wiem, czy mówiłeś widzom, pewnie nie mówiłeś.
Nie.
Żeśmy, widzowie, wystawili go. Czekajcie, złożę kosiarę tylko. Dobra, cyk. Nie, Janina.
Co?
Janina. Stój, no kur... Stój, bo muszę złożyć. Ogólnie, Janina, prosiłbym cię, żebyś Dobra.
Jedziemy.
Wysiądź, bo ja cię nie widzę. Dobra. Widzowie, niestety nie widać Janiny, bo Janina jest przezroczysta. <laughs> Jedziemy na drugą łąkę, pani Janino. A ty, Michał, jesteś już na drugiej łące?
Ja już tu czekam, nawet plakacik sobie czytam.
No, a jaki plakat?
A, wybierz mniejsze zło. Geralt z Rivii. Ten kraj potrzebuje profesjonalisty.
Właśnie, w ogóle widzowie, nie wiem, czy już widzieliście, ale kanał już ma weryfikację. Także super, widzowie, jesteśmy zweryfikowani.
Mój nie ma.
Live na widzowie 100 tysięcy subów prawdopodobnie będzie w przyszłym tygodniu. Będę informował dokładnie was, bo teraz przeziębiłem się trochę. No i żniwa się zaczęły, więc trzeba troszkę poogarniać. Więc w przyszłym tygodniu prawdopodobnie live z okazji 100 tysięcy z nagrodami będzie naprawdę dobry live'ik.
Mój nie ma 100 tysięcy.
A jakie nagrody planujesz?
Coś kurde ze sprzętu, jakieś ten, jakąś myszkę widzowie będę miał dla was. Myślę, że jakąś klawiaturkę też będę miał dla was. Farmingi 22 też, bo mam kilka tych kodów jeszcze kurde nierozdanych, także...
Ja piątki rozdawałem, kurde.
A, 25 właśnie już teraz można też.
No.
No, także jeszcze to muszę pomyśleć nad tym, co dla was przygotuję widzowie, ale nagród będzie sporo, także musicie być.
Ale co, serio macie 25 już do rozdania?
No.
No a co, panie Nino?
No to dopiero będziemy kody dawać w listopadzie, no nie?
A.
Kody, no tak, no bo jakby teraz no nie da się jeszcze kodu dać komuś do farminga, no bo tego farminga jakby jeszcze nie ma. <coughs> Więc odbiór jakby później dopiero w listopadzie może być.
Więc widzowie, będzie sporo nagród, także mam nadzieję, że was nie zabraknie na tym live'ie.
Ale myślę, że ogólnie Farming 25 jest bardzo, ale to bardzo fajną nagrodą. Jakby nie patrzeć.
No myślę, kurde, no pewnie, że tak. Ja teraz miałem robić teraz ten weekend, widzowie, ale się przeziębiłem.
No i na pewno drogą.
Niestety, no kurde.
No ponad 200.
A planuję na tym live'ie, wiecie, coś sobie widzowie wypić z wami, także no... Ciężko, kurczę, a teraz wiecie, przyjmuję leki, no to nie mogę jakby pić.
Tylko widzowie, Karol ogólnie będzie robił tego live'a z wyłączonym Tipply, także nie musicie zaglądać do opisu.
Tu akurat się nie zgodzę z tym faktem, widzowie. Będzie włączone, także jeżeli ktoś będzie oczywiście chciał, no to będzie włączone. Ale całe szczęście, widzowie, całe szczęście coś mi Michał, widzowie, wspominał, że teraz od teraz jak będzie robił live, to będzie właśnie te tipy wyłączał, coś <laughs> mówił, że niepotrzebne mu to.
Jak to mówią, jeżeli ktoś będzie hojny.
<laughs> Także no.
No w sumie.
W sumie tak, no widzowie, no niepotrzebne to jest. Ale co jeszcze chciałem wam, widzowie, powiedzieć, no teraz taka gorączka jest na dworze, tak gorąco mam tutaj w pokoju, że to jest po prostu masakra, mam całe plecy spocone.
A właśnie zaraz zobaczę, ile jest u mnie stopni, tak z ciekawości, bo się zastanawiałem nad tym.
Zobacz, właśnie, ja wam powiem, ile u mnie jest, widzowie, teraz, aktualnie kiedy to nagrywam, ale...
Tak, 33.
No, a u mnie, już wam mówię, u mnie, widzowie, aktualnie jest 32 ma być.
Mega zajebiste temperatury.
Także dobrze, no teraz 30 nie wiem, pokazuję, ale ma być 32 dzisiaj. No jest gorączka taka duchota, że...
Oj, a ja jeszcze muszę jechać dzisiaj na żniwa.
Także tragedia.
No, a gdzie pani będzie pomagać żniwować?
A, na wiosce.
A.
To tak jak ja, pani Janino, ja też dzisiaj jadę pomagać. Na wioskę.
W podobne miejsce jedziemy nawet.
No, bardzo podobne miejsce będziemy jechać z panią Janiną. Także widzowie, dzisiaj, no jestem przeziębiony, ale mam nadzieję, że wieczorkiem będę się po tych nagrywkach dobrze jeszcze czuł, bo jest trochę roboty do ogarnięcia jeszcze oczywiście w realu. Znaczy w realu, widzowie, teraz też <laughs> jesteśmy w realu, ale wiecie, no, zapomniałem.
Tak, zapomniałeś się, zapomniałeś.
Więc vlog na pewno z tego będzie, jak coś będę tam jechał, widzowie, no to kamerkę biorę ze sobą i vlog będzie z takiej akcji. Mikołaj, ty miałeś kiedyś taką sytuację, że na przykład GoPro jak podłączałeś z USB do kompa, że ci nie pokazywało plików z GoPro? Że w ogóle, znaczy jakby w ogóle nie pokazywało ci, nie wykrywało komp GoPro.
No, może masz zwalone wejście.
No nie, bo ono jakby się podłącza z...
Ale wiesz, od czego to zależy? Nie, wiesz, od czego to zależy?
No.
Zmień kabel. Niektóre kable mają wolną przepływowość i wtedy nie działa.
Aha, dobra, to czyli wszystko jasne.
No to nie masz tego kabla oryginalnego od GoPro?
No nie mam, kurde, muszę do chałupy w takim razie będę musiał podjechać i kabel, bo na necie też sprawdzałem, to ludzie pisali, że kabel pewnie lichy.
A naładowane masz?
No ta, naładowane to jest, wiesz. Jeszcze zresztą wiesz, ja mam 4 baterie w sumie łącznie.
A ile baterii?
No i pamiętaj,
Właśnie tu jeszcze cofnij, pierdyknij ten i rok za tego jednego.
O.
że jeżeli nagranie jest dość długie, to nie obejrzysz go bezpośrednio tak o, przez kabel.
Nie, ale ja wiesz, i tak bym wszystko sobie do kompa, nie? Wrzucił, także. Dobra, trzeba złożyć.
Ja teraz mam fajną funkcję w tym nowym GoPro, nie wiem, czy w tych starszych też to było, że na telefonie mam podgląd i wszystko, no nie?
Ja też, też.
Kamerka, tylko że jak z Wi-Fi jest połączone.
GoPro Quick aplikacja chyba.
No, no, zajebiste to jest.
To jest fajne, ja z tego czasami korzystałem, tylko że na polu na przykład to mi się nie chciało łączyć, to wiesz?
No bo to musisz mieć przez Wi-Fi, no to ci się nie połączy.
No, więc to lipa.
Jak mam pakiet, to ja też nie mogłem tego zrobić, to to jest minus i to duży minus, no ale...
Duży minus, no ale w chałupie normalnie można sobie, wiesz.
Bo zawsze w domu, ja zawsze robiłem, wiesz, jak brałem sobie na głowę, no bo w ręku, no to widzisz, co nagrywasz.
Tak, i sprawdzałeś sobie.
Na głowę to sprawdzałem sobie, jak właśnie wygląda nagranie.
No to ja też tak nieraz robiłem, no to jest fajne. Ale ja muszę twojego vloga obejrzeć, bo jeszcze nie oglądałem i zobaczyć, jaką jakość masz.
Ja oglądałam całego.
Ja nie wiem, sobie
Ja musiał zobaczyć jaką...
jakość, widzowie mi pisali, żebym nagrywał w wyższej jakości, bo tym GoPro na spokojnie to pociągnie, tylko że pliki będą większe, no nie?
Bez problemu. Ja nie wiem, czy tam nie możesz 4K 60 nawet klatek.
4K 60 klatek, tak.
Ja pierdzielę, też to kurde luksus.
Tylko to nie wiem, ile te pliki będą ważyć, bo mi się zdaje, że strasznie dużo wtedy.
Znaczy to wiesz, pliki będą ważyć i druga też sprawa, szybciej bateria ci spieprza, nie?
Pytanie, jak jeszcze renderowanie? Czy Sony Vegas będzie renderował to idealnie?
Bez problemu, bez problemu, na tym kompie co masz...
Będzie, ale długo.
Nie, no ja pamiętam kiedyś na starym kompie w 4K nagrałem sobie pierwszy raz GoPro i nie mogłem tego zrenderować, bo miałem, wiesz, lichy komp i nie przetwarzało mi to.
No.
Ale na tym kompie bez problemu 4K no idzie, bo tu jest mocna karta, kurde, procesor, to...
I tak, widzowie, możecie mnie wesprzeć, bo będę zmieniał kompa.
A kiedy będziesz zmieniał?
No, jak będę się golił na łyso, to po tym celu już będzie cel na kompa.
O, no to kurde. Ja tego kompa no to będę trzymał jeszcze, kurde, kawał czasu, bo to jest mocna maszyna, widzowie.
Ja będę, wiesz, zmieniał do tego, że ten pójdzie dla Wiktorii.
No ja wiem, ja wiem, wiem, wiem.
A Michał, a chcesz mi oddać swój stary komputer, ja go sprzedam i kupię sobie motor?
<laughs>
<laughs> Pani Janino, pani z wyświetleń, pani dobrze zarabia, to pani jeszcze potrzebne jakieś komputery stare używane.
No myślę, że Michał będzie chętny na taki układ. Właśnie.
Zapomniałeś wspomnieć, że muszę ci oddawać 95%.
Nie.
Dobra, Karol, oficjalnie, niech pani Janina oddaje 90 za...
No.
w sumie za czerwiec. I za całe wakacje. O, taki wakacyjny bon pani będzie miała.
Dobra, to
5% więcej do wypłaty.
oficjalnie rękę możemy uścisnąć.
Stoi?
Myślę, że 90% jest ok.
No my to
Widzowie, w końcu zarobię 50 zł więcej!
my <laughs> troszeczkę poszkodowani
Tak
Sztama.
będziemy, co prawda, no ale...
jest!
No my troszkę poszkodowani, no bo kurde wiesz, 90% Michał, no to jest mało.
I to jeszcze z kanału, który, kurde, no nic przy nim nie robimy.
No to jest, wiesz, to człowiek czasami nocy nie śpi, się zastanawia, czy to się opłaca, ale Już trudno, no trudno, można to przeboleć.
My też na umowie mamy, Karol, też jeden aspekt, że jak u pani Janiny będzie 50 tysięcy widzów na kanale, to będziemy zabierać tylko 75%, no ale to już takie progi wiecie, że...
Ale to już wiesz, już takie progi, no po kolei, nie? Tam jakoś będziemy z tego schodzić.
Tak, tak.
Jak ile będzie?
50 tysięcy widzów.
Widzowie, zobaczcie, tutaj ogólnie będziemy dzisiaj go sprzedawać. Ja myślę, Michał, żeby go odpalić, wystawić go na słoneczko tutaj, żeby lepiej to się
Ej,
Dawaj, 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 żeby on
oglądało.
chłopaki.
się ładnie prezentował tutaj.
Dobry.
Dobra, to ja z tej okazji, chłopaki, dzisiaj zapraszam was na obiad, dobra?
Dobra, a ma już Janina zrobione coś?
Tylko, no nie, to ja pójdę, uszykuję, podgrzeję, bo ja tydzień temu go robiłam.
Ojejku.
I was zaproszę.
To my chyba dziś głodni nie jest.
Dobra, zaraz was
Mam nadzieję, że coś jeszcze
Nie, Janina,
zaproszę, chłopaki.
świeże. To...
my chyba głodni nie O ja.
Dobra, zaproszę.
A czekaj, catering chyba napisał do mnie. A, będzie dzisiaj catering.
Michał, ten obiad ona nie robiła tydzień temu, tylko kurde ze 2 tygodnie temu. Ona go zamroziła, ale to weź.
No to odmrożone to jeszcze można zjeść, gorzej jak to stało tako na kuchni cały czas.
O kurde, ja właśnie nie...
Mam nadzieję, że jakaś mucha tam się trafi albo coś takiego. Żeby smaczniej było.
Weź, ale to wiesz, no mucha to same białko, no to nie ma problemu. Zobaczcie widzowie, kupę nie ma co gadać, kupę wspomnień z tym naszym kochanym Ursusem, ale jaka jest sytuacja?
No.
On strasznie dużo pali, widzowie, strasznie dużo pali, sytuacja jest ciężka.
Ciężko.
Nam się nie opłaca po prostu na pole wyjeżdżać. On pali no jak kurde parowóz, no bo to jest parowóz, to jest stary ciągnik. Druga sytuacja, jest strasznie głośny. Nim praca jest uciążliwa, bo on jest głośny, trzeba z tymi słuchawkami.
No tu nie ma żadnego wygłuszenia, widzowie, no nie.
No ale najważniejsza sprawa, on pali dużo, on nam jest zbędny, no jest to zabytek, więc no trochę kasiory chcemy za niego wziąć. To jest Ursusik, no nasz kochany Ursusik, no.
45, także jak ktoś jest zainteresowany kupnem, to zapraszamy.
Jaki Ursus?
C45.
Ursus, widzowie, bo zobaczcie, Ursus C45. I teraz tak, takie Ursusy, widzowie, chodzą nawet po ponad 100 tysięcy, ale to wiecie, tu już takie, no zadbane i tak dalej, no u nas on...
Powiem ci tak, z ciekawości sprawdzę.
No właśnie ja też teraz patrzę, widzowie, no ciężko nawet powiem ci, że znaleźć takiego, nie?
A.
No ja widzę tutaj jakiegoś Lanza, ale to też właśnie tak Ursus C4, no za 120, za 120 tysięcy, no my widzowie go, za ile my, Michał, go wystawialiśmy?
Czy Lans to jest praktycznie jeden ciul, no nie? Jeżeli chodzi o porównanie.
Za, kurde, za stówę, no za stówę, nie więcej jak stówę.
Stówę równą chyba. No to będzie ciężko znaleźć takiego, kurde, to już musi być nie wiadomo jaki pasjonat i musi mieć jeszcze gotówkę, bo sama pasja, widzowie, do spełniania jej nie wystarczy.
Stówę. Tak. Ale za stówę, no i widzowie, nie wiem, czy ktoś, czy gościu nie przyjechał właśnie.
Tego bizona też możemy sprzedać już po okresie żniwnym tak naprawdę, po remoncie, po wszystkim. Ty, teraz jakbyśmy go sprzedali, to byśmy mogli na pewno ze 35-40 wziąć.
Bez problemu.
Dzień dobry, proszę pana.
O, dobry.
Czy ja zdążyłem?
Witam.
Czy ten Ursus jeszcze nie jest zakupiony?
Nie, nie jest, nie jest.
Nie, nie jest wykupiony, jest normalnie tutaj stoi.
Nie jest, proszę pana.
O, dzięki Bogu, ja w końcu
Zdążył pan. No
I...
znalazłem.
udało się panu zdążyć.
Proszę pana,
Proszę pana, bez negocjacji stówę pan dajesz i pan zabieraj.
ja mojego kochanego Poloneza żem gonił 460 km do was.
Uuu, to daleko pan żeś jechał po niego.
O, to ładnie.
Ja 460 km, to jeszcze telefon mi padł. Ja żem musiał się zatrzymywać i pytał, gdzie taka wioska, gdzie ta polska wieś.
Wie pan co?
46.
Ja żem jechał, się zapytywał, bo mnie cholerka ten telefon padł, nawigacji brak.
No powiem panu tak.
Cholera, miałem kiedy taką na szybę przyczepianą nawigację, ale to już teraz nie te czasy, ja do Lombardu dał.
Daleko pan jechał. Powiem... Znaczy powiem panu tak.
Ja żem wziął z tego telefonu, a ten telefon od tego gorąca, szyba się nagrzewa.
Daleko pan jechał, ale proszę pana, myślę...
Polonezję nie ma tej klimatyzacji, bo ja nie na to mam, proszę pana.
Ja pierdzielę, <laughs> co?
Nagrzewało ten telefon, wyświetliło
Skończ pan
Proszę pana, no my to już tam, no nie...
się mi powiadomienie, że telefon nagrzany.
No nie, no widzowie.
Ja później go odpalam, patrzę, nie odpala, bo cholera zgrzany, telefon chyba padł. Żan się zatrzymywał, ludzi po wioskach pytał.
Dobra! Panie, skończ pan pierdzielić!
A najciężej to było przez tą Warszawę przyjechać do mnie.
Panie,
Dobra, ale panie, co to mnie interesuje?
a to jak się przez Warszawę jechało?
Proszę pana, chodź pan tutaj najpierw do stodoły.
Co?
Chcesz pan woreczek kupić?
Proszę pana, a tego, a damy radę Ursusa tutaj na tą przyczepkę moją tu w tarabanic?
Jeden worek za 300. Bo w życiu.
O Matko Boska, to jak ja go zabiorę?
No panie, ja nie wiem, jak pan wsadzić go Poloneza.
Panie, to co pan pokłada przyjechał? Pan pokłada przyjechał, czy pan przyjechał po Ursusa, no?
Myślę, że to nie będzie zbyt proste zadanie, żeby tam w ogóle wjechać.
Proszę pana, zobacz pan, my jeszcze handlujemy tak, woreczki, różne zboże mamy tu. Różne. Co pan potrzebuje? Rzepak?
Nie, proszę pana, ja tego Ursusa chcę. Ja tego Ursusa kochanego.
Dobra, proszę pana, no tak jak w ogłoszeniu on był wystawiony za 150 tysięcy. Michał, jak coś to 150, nie?
Dobra, niech będzie tam.
Za 150 tysięcy był wystawiony, proszę pana.
To jest taki napalony, że...
I pan go nie całuje, bo on będzie obśliniony, on nie lubi tak.
Tak, on będzie całowany, jak pan z tego będziesz miał na podwórku dopiero.
Ej, no po brudnej Ja... Co?
Kochany Ursusik, ja jego tyle lat szukałem takiego Ursusa. Raz ja pojechałem na Kraków.
Ja widzę pan starszy trochę.
Ja na Kraków, za Kraków na wsie pojechałem.
Skąd się w ogóle wziął u pana fanatyzm do takich ciągników?
Panie, ja myślę, że to pana rocznik, kurde, ten Ursus. Jakby nie patrzeć.
Proszę pana.
Proszę pana, dlaczego pan lubi akurat takie ciągniki, a na przykład, nie wiem, nie 30 albo 60 albo coś takiego.
Nie, bo mój dziadek kiedyś miał takiego.
Panie, to ja nie wiem, czy to kurde nie... Panie, to 59 rok.
Mój dziadek kiedyś takiego miał, ja mówię, dziadek, ja jeszcze takiego kupię.
A pana dziadek to był Władek?
Tak.
Naprawdę?
No.
No zobacz, jak trafiłem, o kurde.
I co będzie teraz? Kupujesz pan czy nie?
Kupujesz pan, czy się żegnamy? Bo wie pan, no, ja mogę odpalić.
Proszę pana, a dlaczego pan tym wiadrem zasłania wydech?
Żeby wody nie naleciało, bo tu jest dbane, proszę pana, o to.
Tak.
Dobra.
Pan będziesz umiał go odpalić? O, patrzę, że pan umiesz.
Myślę, że ciężko.
O, i wiaderkiem będę przykrywał mu Michał, będę go trollował, żeby gaz. Czekaj, o, dobra.
<laughs>
Czekaj. Dobra, zdejmę te wiadro, niech pali.
Poczekaj pan. Dawaj pan, poczekaj.
Panie, daj mu ognia, przepal go trochę, pan widzę taki fanatyk, pan się nie znasz w ogóle jak się z tym trzeba obsługiwać.
Dawaj pan, bo to musisz pan, bo... On nie umie odpalić, to trzeba, kurde, człowieku, tu trzeba kolbo kręcić.
Czekaj, panowie, ja lata nie siedział, w takim ciągniku.
Panie, a pan kiedykolwiek siedział?
Dobra, panie, podjedź pan pod tył Poloneza, zobaczymy, czy się chociaż na szerokość zmieści.
Co ty, Michał, tu nie wlezie to.
To nie ma opcji.
No gdzie, no kurde, tam przyjechał Polonezem i chce ciągnik na niego, no to on by się zarwał ten Polonez, by koła, koleso by się uwaliło.
O!
Panie, synek.
To nie na rozwalenie, to jest... O!
Kolego, co ty?
Nie, panie, nie,
Ej, hamuj ty. No zobacz, przypieprzył.
No nie. Weź go.
Wysiadaj, gościu.
Co ty tu robisz? Niby fanatyka psujesz
Ty łach.
Przepraszam, chłopaki, przepraszam, ja nie wiedział, jak ten bieg zarzucić.
tylko.
Ale ja...
Weź, Michał.
No wytłumaczy wszystko.
Ja wytłumaczę, to jest parowóz, gościu, no to trzeba to umieć obsługiwać. To nie jest zwykły, kurde, ciągnik.
A weźcie, a macie najazdy jakieś z desku, byśmy położyły.
A chcesz pan worki kupić? Pszenicą?
Panie, ale na jazdę, no ale to jak pan tu chcesz wjechać?
Nie chcę.
Przecież tu za cholerę się nie, tu się nie zmieści w żadną stronę.
Zobacz pan, tu specjalnie negatyw był robiony.
A
Widzisz, Michał, jaki negatyw w kołach?
zjebym od was kupił przyczepę?
Jako psycepę. Jak my
Jako, jak my nie mamy nic na sprzedaż.
A tą przyczepę?
psycepy nie mamy na sprzedaż. A pan umie normalnie mówić? A nie psycepę?
Proszę się nie śmiać.
Ale jako pan śmiał.
A tą przyczepę?
Weź, Michał, kurde, gościu to...
Panie, to nasza najlepsza przyczepa, to nie.
Panie, zróbmy tak, jak pan go kupisz, my załatwimy panu lawetę, dowieziemy go.
Oczywiście za to, prawda?
Nie, bo mi ktoś go ukradnie, no mi ktoś
Nie
Nie
go...
ukradnie, no pan jak pieniądze dasz, umowę podpiszemy, to nikt nie ukradnie.
ukradnie. No co, proszę pana, zdecydowany?
Jezu, ja się boję.
Ale musimy cenę ustalić, panie, i będziemy rękę przybijać. Jak pan taki zafascynowany tym...
150 tysięcy złotych taka zabawka.
150 polskich tysięcy. Nie zagranicznych.
A ja powiem panu, tak, za tydzień on będzie 160 kosztował, bo to drożeje.
Ale ja tyle nie mam przy sobie.
Znaczy dzwonili z A, no bo dzwonili do nas z ofertami, że dadzą nam 160 chyba, Michał, to chyba co?
No.
Podziękujemy panu, co?
No dobra, to do widzenia.
Niech wraca te 460 kilometrów.
Fajnie było, że pan przyjechał pół tysiąca kilometrów, ale
Michał, panu wyprowadzisz Poloneza za bramę?
Proszę pana, proszę, ja...
wyprowadzam już.
Poczekaj, ta się dogada. Poczekaj, ta, czekaj, ta, ja zobaczę.
Ty, tylko nie ruszaj, bo jak ruszysz, to cię kurde ty...
No.
Nie, ja tylko podjadę, zobaczę, czy on chociaż...
Nie, dobra, to ja podjadę, zostaw pan.
Dobra, to ruszaj, ruszaj.
Daj pan, ja podjadę. Ja pierdzielę, no jak zaraz ten pieron znowu gdzieś tu trąci, to...
Nie, no on nie umie tym jeździć, a się bierze do, nie wiem, te biegi nie ogarnął dalej, no.
Panie, ten ciągnik jest szerszy od tej przyczepki.
Nie.
Ale pan się tym, to się nie ma opcji, żeby pan się tym zmieścił.
Ale no to czy... Gościu, toż to się zarwie ten Polonez. Nie ma o, nawet nie kombinuj. Czekaj, podjadę ci tym poltkiem do przodu.
Ale to nawet nie ma opcji, żeby to przyszło, to jak?
Michał, ale to widzisz, musi sobie chyba gościu... Zobacz. Jak ty chcesz to tu wpakować?
Nie, i widzisz, ale widzisz co on robi, widzisz co on robi, no.
Zobacz jaki... No nie. Dobra.
Ileż to tak można?
Bierzesz pan czy nie?
Da radę, da radę, no.
Nie da rady chyba.
Proszę was.
Proszę pana, uspokój się pan, bo tu nic nie da rady. Dobra, proszę pana, to jest legendarny ciągnik, mamy na niego papiery, że naprawdę on pracował kiedyś w starych PGR-ach i proszę pana, my za niego żądamy 150 tysięcy.
Matko, a on ma duży nabieg?
To ma duży?
Jak nabieg.
Nabieg.
Proszę pana, on w polu nigdy nie, on pola nigdy nie widział.
To jest eleganckie, panie.
On nigdy pola nie widział, tylko pod dachem stał.
My to kupiliśmy jako zabytek i szanujemy jak zabytek.
A mógłbym się przejechać po drodze, zobaczyć?
Proszę pana, żeby to był inny ciągnik, może byśmy panu dali. To jest zabytek, proszę pana, nawet nie...
Chłopak, ale ja
Dobra, może niech się Karol przejedzie, no.
tylko zobaczę, czy z jeden bieg nie skacze.
Dobra, przejedź się, gościu.
Dobra, przejedź się pan.
Umiesz pan? Będziesz pan wiedział, jak to się tym kieruje?
Umie.
Żeby się koleso nie upierdzieliło.
A zna to tyle.
Bo już w rozrzutniku się koleso uwaliło.
Urwali mi koleso, urwali mi koleso!
Ej!
No, ale czego na obroty go wpierdziela.
Ej! Gościu! Ty!
To trzeba powoli, panie,
Urwali
Powoli!
no.
koleso!
O.
Koleso urwali!
Co to było?
Wiesz, że jak on zostawił Poloneza i tym spierdzielił, to może lepiej już za nim ruszać.
Siadaj do bębki. Siadaj, szybko, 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 szybko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, jedziemy.
Nigdy nie wiadomo, Michał, to jest warte naprawdę grube pieniądze.
Tak, to są duże pieniądze, to są w grze.
Czekaj, będziemy go śledzić. Czy on gdzieś faktycznie gdzieś chce spierdzielić, czy nie? W lewo pojechał. Zobacz, będziemy go śledzić, czy on jak pojedzie gdzieś dalej...
Czekaj, on już jest daleko, to patrz, po polach popierdzielił.
Ty! Poczekaj, czy gościu chce nam to ukraść?
A gdzie on jest?
Zobacz, tu zostawił. W krzakach, w krzakach, w krzakach. Pewnie wróci teraz po polone...
Ej, odjedź bełką, zobaczymy, czy on Poloneza tu zostawi i przyjdzie pociągnij z powrotem. Schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Dobra, dobra, schowamy się tu. Chowamy się i zobaczymy, czy pójdzie po Poloneza. Tu zostawi go w krzakach, nie?
No.
Ale krętacz ty! Mamy gościa, kurde. Zobacz, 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 idzie tam.
Na widoku trochę jesteś, na widoku.
Zobacz, idzie tam, poszedł, poszedł, widzisz?
Patrz, jak się skrada.
Złodziej, widzowie, złodziej!
Jedź, nie jedź, ja wezmę zaraz ciągnik.
Dobra. I jak weź ciągnik, jak on tu przyjedzie Polonezem, złapiemy go i co?
Właśnie nie wiem, no i co wtedy.
No co, nie, nagranie mamy. No internetu puścimy.
Tak, będzie wiadomo.
No internetu puścimy, zobaczymy. Dawaj go, wyjedź nim. Zajedź gdzieś, nie wiem, gdzieś tu za krzaki, abyś się schował, nie? I czekamy na niego, aż on przyjedzie tu Polonezem, no.
No.
Ale złodziej, widzowie, mamy kurde złodzieja. Złapaliśmy złodzieja na gorącym uczynku. Niezłe jajca, niezłe.
Ale tak jakiś chciał nas tak przekabacić, no nie?
Dobrze ty się kapnąłeś, wiesz, bo nawet bym nie pomyślał, że starszy gościu
Ale to nie jest taki zwykły złodziej, to jest taki złodziej już chyba, mi się zdaje, że lata doświadczenia, no nie?
wie, co robi. Ale my ten film opublikujemy, Michał. Jak widzowie to oglądacie, widzi...
Tak.
O, jedzie Polonez, jedzie.
A ci jedzie, to się sprawdza wszystko. Chowaj się za bębkę.
Dobra. Zobacz, zajechał. <laughs> O kur...
No, ładnie zajechał powolutku.
Dawaj, idziemy do niego, dawaj, dawaj, chodź. Mamy cię, ty krętaczu, ty! Złodzieju pieprzony, ty!
O Jezu, a chłopaki, nie, ja tylko...
Klucze, czekaj, klucze mu zabieram.
Nie, chłopaki, ja tu nie...
No!
Gdzie jest nasz traktor? Gdzie jest nasz traktor, Heros?
Świeć na niego latarką, świeć na latarko.
50 tysięcy złotych, a pan ukradł tam ciągnik.
Świeć latarko, Michał, na niego.
Urwali mi koleso! Urwali mi koleso!
Świeć latarką na niego, Michał, dobra.
Nie, 150 tysięcy złotych dla nas.
Masz coś do powiedzenia Masz coś do powiedzenia do kamery? Złodzieju pieprzony?
Ja nie chcę ukraść.
Tak? To nagranie idzie do internetu, będziesz sławny.
A co to tak przyjechał pan do krzaków?
Będziesz sławny, przedstaw się, przedstaw się. Przedstaw się.
Kazimierz.
Kazimierz?
Imię, nazwisko, wiek.
Imię, nazwisko. Kazimierz?
Kazimierz Bogobojny.
Dobra, lat.
Wiek lat 59.
59, zobacz, a jeszcze złodziej.
Tak, 59, no to dobry wiek pewnie.
No, dobra. I co, masz coś do powiedzenia, złodzieju? Będziesz na internecie, będziesz opublikowany. To nagranie będzie opublikowane.
To chcesz coś dodać czy nie? No stoisz jak słup.
Nie wiem, co powiedzieć. Ja chcę kupić ten ciągnik.
Ja pierdzielę, złodziej i... Ale pomysł jak ukraść to miał, ale jak później już się odezwać, to już nie ma, tak?
Dobra. Dobra, słuchaj, mam tu kluczyki od twojego Poloneza. Trochę sobie ich poszukasz, wrzucam je w krzaki.
Bo ja chłop... Nie, bo chłopaki, czekajcie!
Krzaki mu wywal.
Poszło w krzaki.
Czekajcie, proszę, czekaj.
Do widzenia.
Ja chcę wam powiedzieć, bo ja naprawdę tylko wziąłem 110 tysięcy. Ja nie wziąłem 110, ja nie chciałem, żeby ktoś mi ukradł, bo ja bym znowu musiał jechać 400 kilometrów.
Dobra, szukaj kluczy. Dobra, szukaj kluczy do Poloneza w krzakach tam wyrzuciłem, do krzaków.
Ale sprzedacie mi ten ciągnik?
Słuchaj, sprzedać to możemy ci na policji z tym nagraniem.
Ja jestem kolekcjonerem.
Co zrobiłeś?
Proszę was, ja jestem kolekcjonerem.
Kolekcjonerzy tak się nie zachowują, kolekcjonerzy to nie są złodzieje.
Proszę. Proszę was, chłopaki, bo ja wam ukradnę go, jak wy teraz mi go nie sprzedacie.
Ty go kradniesz, ty.
Ja was napadnę w nocy.
Już próbowałeś.
Diabły! Wy skurwysyny!
Już <laughs> Jedź go.
Ja pierdzielę.
Proszę was, bo ja was ukradnę, diabły.
<laughs> Jedziemy.
Spokojnie.
<laughs> Słyszysz,
Ja wam tego Ursusa ukradnę, ja go wam zabiorę.
Ty zabierzesz, ty kurde, będziemy wszystko nagrywać, ty.
Biegnie za nami, biegnie za nami cały czas.
Wy gnidy.
Idź szukaj kluczy do Poloneza.
Wy nie wiecie, jak on dla mnie jest potrzebny.
Dla nas też.
No to było normalnie z nami gadać, myśmy się dogadali z ceną, nawet za te 110, a nie kraść go.
Dobra, wyciągaj, Karol, te kłódki i zamykamy go na kłódkę tutaj w garażu.
Ta.
Proszę. Chłopaki, proszę.
Ale won stąd, ty!
Ci ciele.
Won! Tobie już nie będzie to sprzedane, od razu ci mówię. Złodzieju.
O, mam nadzieję, że...
Nara!
Karol, obniżymy cenę w ogłoszeniu na 50 tysięcy chyba i komu innemu sprzedamy, no nie?
Nara! Won! Chyba <laughs> no.
Gnidy, będziecie okradzieni dzisiaj.
Won!
Będziecie okradzieni, będzie po was.
Uuu. Nieźle. Widzowie, co za akcja, kurde.
Nie debil.
Gościu jeszcze jawnie mówi, że nas w nocy okradnie, no.
To jest naprawdę trzeba być kreatywnym, <laughs> żeby takie pomysły i takie rzeczy wygadywać, to niezłe jaja.
Słyszałeś, co gadał? Naprawdę. Widzowie, to co się wydarzyło, to niezła, niezła naprawdę akcja. Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.